W poprzednim odcinku. Zabiję ją. Wygrałem. <laughs> Zapis gry. I tak to jedzie dalej. Zapis gry i możemy iść dalej. O, naboje. I co dalej? Holy shit. Oh, fuck, a ty kim jesteś? No. I co? Oj. Tego się nie spodziewałem. Ba, nie rozumiałem, o co chodziło. Holy shit. Ała, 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 spieprzajcie. Nikt was nie lubi, nikt z wami się bawić nie chce, tam jest ich więcej. Oh fuck! Czy ja ich mogę załatwić krzyżem? Nie mam pojęcia. O, ciebie chcę podnieść. Okej, mogę ich załatwić krzyżem, to jest dobry znak. Czy oni mnie rozwalą? Oczywiście, jak zapałkę. Tam jest siekiera. Pieprzyć to. Idziemy na drzewo. Wierzcie mi, mogłem wszystko olać i po prostu przebiec po tym strumyku, nie? Musiałem się pierdolić z tym drzewem. O. Mroczno. Przezorny zawsze ubezpieczony, więc i zapis gry być musi. Cmentarz. Witaj. Oh shit.
Ah, Mr. Lazarus. It is you, isn't it?
Yes, it's me. Very perceptive.
For a blind man, yes. As I told you, my other senses have more than compensated for my lack of sight.
Funny how I keep running into you.
Yes, well, you're not far from my home. Did you find the Weaver girl?
No, not yet. It seems as if these woods would prefer that I didn't.
Come now. Don't tell me you're starting to believe those old wives' tales about this woods being haunted.
I'm not sure what I believe anymore.
What was that?
I thought you were the expert on the woods out here. October 25th, 1863. Dearest Anne, we haven't slept a wink in this woods all night. I have lost another man in a horrific episode that I do not yet understand. Only one private remains under my command, and he has been horribly affected by the events we have encountered. We have begun looking for a way out of the woods, but seem to be drawn ever deeper into them, despite our best efforts.
Sir, I hope you're almost done writing, because we need to keep moving.
I'm finished. Let's keep moving, Private.
Yes, sir.
Hey, sir? I see a gate up here. Hurry up. I think it's a house or something. Oh, God. It's a graveyard.
Dobra, to idziemy. No i co? Fajnie tu.
Shit, it's happening again. What the hell is going on here? Sweet Mary, Mother of Jesus, why are you doing this? Oh, my God. It can't be. It's Newhouse and Mosley. But they're dead. Sir, tell me they're dead, sir. I can't take any more. I've got to get out of here.
Zapis gry. No i jedziemy. Średnio to wygląda, ale no cóż. Chodź, idziemy w prawo. Chodź.
What are you? Why don't you leave me alone? Ah!
Aha. Okej.
I'm not finished here yet. I'm not finished here yet. I'm not finished here yet.
O, jeszcze 3 razy w błędzie. I co, mam wejść do grobu? O to chodzi? No to wejdę. Na rzecz tego, żeby zamanifestować, że nie podoba mi się, jak ktoś tłumaczy I'm not finished here yet, jako jeszcze nie umarłem. Błagam.
Hurry! There is little time left.
Czy to jest mój grób? What the fuck?
Steuben, where are you?
Pieprzyć to i Bena, mamy zabawkę. Bierz zabawkę.
This way! Hurry!
What? Ale zajebista scena. O, rany boskie. Czego ten pies po lewej jest taki nienaturalnie duży? Oh shit. Wal, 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 dawaj. Szybko, szybko. O, w mordę. Rozwalą mnie, zabiją mnie te psy. Zabici? Teraz zabici. O, w mordę. No i co teraz? Zapis gry. Co mam do diabła zrobić, jak nie mogę tam... A. Jezu, jak tam znajdę siebie. What? Co jest? What? Ręka kościotrupa. Wiesz, że to jest twój grób, tak na dobrą sprawę. Masz pojęcie o tym, prawda, Laz? Wiesz? Bo to jest bardzo zły znak w takim razie. Zwłaszcza, że tak jakby połowicznie jesteś martwy lub nie. Kto wie? Powinienem do niego mówić Robert? Czyli się nazywa Robert McNichol? Lazarus brzmi fajniej, więc... No, amunicja. Hurra! Ale ekstra. Z lasu na cmentarz, z cmentarzu do lasu. W sumie cmentarz nadal był w lesie, więc tak na dobrą sprawę to nic się nie zmieniło. Czy nadal będę musiał uciekać? Owszem. Hej, rozwiązał ci się nie. Ciągniesz ze sobą papier toaletowy. Wysrałeś się, ale zapomniałeś sprawdzić, czy nic się do ciebie nie przylepiło. Okej. No nie.
Dobra, będę robił między nimi uniki i postaram się wejść w jakąś ścieżkę, w której jeszcze nie byłem. O, ale to było piękne. Gdzie mogę iść? Tutaj? Tu chyba nie byłem. Mogę cię podnieść. Jezu, jak cię podniosę, jak zdążę, to będzie coś pięknego. O, w mordę, zdążyłem. Nie, nie daj się. Zajebiście. A udało się. Dobra, gdzie ja jestem teraz? Amunicja. Oni chcą mnie zabić, prawda? Znaczy nie chcą mnie zabić, tylko chcą, żebym ja zabijał i dlatego... Oh shit! Krzyż, wyciągnij krzyż. What the fuck? A, dobra, cały czas krzyż. Ich to chyba nie boli, a jednak boli. Zamieniajcie się w śmietanę. Ała, shit, oh fuck, ale ała. Ale baty. Ja pierdzielę, jeszcze w tle słyszę jakieś dziwne tip, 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 straszne. I grzechotkę, nie podoba mi się to. Idziemy stąd. Gdzie ja powinienem iść? Jezu. Tutaj? Nie, chyba raczej... Kurde. Sporo zwiedziłem, a tam gówno jest tak naprawdę. Może powinienem iść gdzieś tutaj. Jest to jakaś ścieżka. O co chodzi z tymi oczami? Są kurwa jakieś niebieskie oczy przy kupach pełnych kamieni. O co chodzi? O! Tak, to tutaj.
I've finished preparing them for the ritual.
Good. Soon I will be able to transfer the rest of my essence into this vessel. She is strong. She still fights me, even though there is no chance for her escape. She is draining my energy much faster than I had thought. We must complete the ritual soon and purge her soul from this plane. Go to the house and prepare the portal for my arrival.
And then you will give me the power of sight and to control the minds of men, yeah?
You have been my willing servant. I will reward you as I have promised. Now hurry! I have much to do before I complete this ritual.
Yeah. I will prepare the way for you. Thank you, Great One.
No fajnie, Steuben. Bardzo miło, że zdradziłeś rasę ludzką.
Help me, please! He tricked me into coming here.
Ah, she is a strong soul, a fitting vessel for my essence. You've come too late, soldier. I told you that the girl is mine. You cannot stop me. I shall have her like I had your men. Do you remember?
Oj. I co mam robić? Mam coś robić? Nie wiem, idziemy chyba w to samo miejsce, bo widzę, że się odrodziłem tutaj, gdzie byłem później. Oj. Oj. I don't like it, mate. Fajne jest to, że czasem jest tak, że najpierw jestem w tym miejscu, Lazarusem, to znaczy, wiecie, Robertem po wypadku, a potem na przykład jestem Robertem jako żołnierzem Unii. A jest również na odwrót czasami, więc jest fajnie. Ciekawe to. Co?
Gotta keep him out. Gotta keep him away. This ain't real. Oh, God. It can't be real.
Gdzie ktoś jest? Może jest na wodospadzie. Wodospad? Halo, wodospad? Czy to jest jaskinia? O! Wszedłem!
Keep back, you hear me? You're dead too. Those dogs got you.
It's me. Put the rifle down, Private.
No. You've come to get me, but I'm too quick for you. Nobody sneaks up on old Skunk. Nobody!
Private, I am your commanding officer, and I am ordering you to drop that rifle.
That old lady tried to sneak up on me, too. She told me that she died in here. That I was gonna die in here, too. She thought she could fool me, but I showed her. Oh, I showed her.
Mister? Are you okay, mister?
Why are you doing this, child?
Deliver me from this evil, O Lord. Devil, release this child. I command.
Oh, God! Look at my innards. They dragged him out of me. Oh, God.
You see, soldier, you were already dead. I killed you then, and she took you from me, but she was too late.
Join us.
We've waited so long for you to come back.
Be one with us.
A walcie się, nawet nie chcę mi się z wami gadać, zaraz was rozwalę. Chociaż w sumie byłem w tamtym kierunku i tam nic nie było, więc może oszukam grę i pójdę tutaj. Bo tak na dobrą sprawę, jeżeli tam są tylko kamienie i nic nie ma. Czy ja mogę tu w ogóle iść? Mogę tu iść. Dobra, to ma ręce... Oh shit, dobra, mogę tu iść, tu są wrogowie. To ma ręce i nogi. To co tu jest? Kurna, jak ja teraz idę w jakiś ciem... Co jest?
I won't play with you, but the man there makes me play bad.
Jezu, wiem co to jest. Wiem co to jest. Ktoś z widzów napisał mi, że tutaj... Tak, o to chodzi. Dobra, dzięki. Dobra. Tak myślałem. Przy trzecim odcinku był komentarz, w którym napisał ktoś. Dobra, o to chodziło. Jezu, ja myślałem, o co chodzi, małe wulkany.
Your efforts are in vain. You will never succeed in time.
Ależ oczywiście, że tak. Ktoś napisał małe wulkany i ułóż rzeczy w następującej kolejności. Ale jaja. Jak to było? To była ręka kościotrupa.
Don't come any closer, mister. He'll make me do something terrible.
Okej. A co tutaj miało być? Chyba ty. Prawda? Figurka miała być indiańska, tak. Płaćże to. Owszem. I potem chyba latarka i trąbka. W takiej kolejności? Owszem. Ale jaja. Dobra, dzięki za cynk, bo szczerze powiedziawszy to przez chwilę myślałem, że ktoś sobie robi jaja, no bo małe wulkany, a gdzież wulkany w lesie? A to chodzi o te stogi kamieni, które się świecą na zielono. Dziękuję. <laughs>
Stay away. I don't want to hurt you, but I gots to.
I got to, mate, I got to hurt you, you know? That's how we do things in Brooklyn. O kurwa, zginąłem. Dobra, czyli mówił prawdę. No cześć młody. Ostatni zdjęty i co teraz? Chyba jest smutno.
Please hurry, mister. He's almost finished.
He's almost finished. A, Steuben, czyli on coś tam robi jednak. Dobra, to wio, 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 wio. Szybko, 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 szybko. Z buta. Z buta. I to biegiem. Czas się liczy. Jezu, mam licznik czasu jakiś. Ale bieda. Minuta. Dobra, to wio. O co chodzi z tymi whippy, pipi, pipi? A zgiń, kurde, zamień się w śmietanę i tak nikt cię nie lubi. Będziesz teraz homogenizowany przez resztę swoich dni. No. Ty też. Sio. Tylko co teraz? Co ja muszę zrobić tutaj? Muszę z nią pogadać pewnie. Złapać ją i wyjąć z tego pieprzonego kręgu.
Play your game, soldier. You will fail.
Chodź, dziecko. Co jest? Nie mogę nic zrobić. <gasps> Misia, mam misia, Jezu, dam jej misia. To jest jej misio? Chyba tak, masz. Udało się. Jezu Chryste, jestem genialny. Wiesz, że czas leci nadal. Laz.
My doll! Mister? Hurry, I can't hold him long.
Laz, co ty robisz? The fuck?
Stop, soldier! Do not prevent my coming!
My name is Robert McNichol.
You okay, mister?
Run, girl. Go back to your grandmother. I can't hold him long. He's killing me.
But you're...
Run!
Your soul you will rot forever. You cannot contain my essence for more than a few minutes before it consumes you.
O, cześć, Sztojben. <laughs> Nie wierzę, co to było, ja pierdzielę. O, rany boskie, wybuch jak w filmach Michaela Bay'a. <laughs> O, to jest piękne, zobaczcie, a ten koleś, który tu leży, patrzy i sobie myśli, co on kurwa zrobił najlepszego? Wypił sobie w nasze flaki, przecież to bez sensu. Bo z tego, co jest właściwie powiedziane w legendzie o trupiej skale, to ich wnętrzności, jak to powiedzieli, zostały wyrwane i oddane właśnie w ofierze. Czy ja cię mogę dobić? Nie mogę. Dobra, Sztojben, gdzie polazłeś? On chyba poszedł, patrzcie, pali się po nim. On chyba poszedł w miejsce, w którym był wcześniej nasz szeregowy, prawda? Owszem, jasna dupa. Oj, to nie wygląda obiecująco. Ba, to wygląda nadzwyczaj niebezpiecznie. Amunicja. Przynajmniej tyle dobrego. I amulecik. Fajnie. Dawaj, amulecik. What the fuck? Nie zabijaj mnie, jestem teraz człowiekiem tęczą. Oh shit! O Boże, ten refleks. One się nie boją. Boją się? Zamieńcie się w śmietanę homogenizowaną, wypieprzę z mojego życia. Mogę przejść dalej, fajnie. Co teraz? Lecimy chyba do przodu, nie? O kurde, znowu dzieci. Jak ja ich nie lubię, rany boskie, małe pieprzone stwory. W tej grze oczywiście, bo tak ogółem dzieci są spoko. Dopóki się nie drą i nie robią kupy. <laughs> Żartuję. Bijam cię.
Oh shit! Nabijam się, bo jestem najlepszym wujkiem, jaki może żyć. Zobaczcie, jak dzieci nagle cichną, jak tylko ładuję to ich z rewolweru. Boże, te żarty są bardzo nie na miejscu. Ale jest śmiesznie. Dobra. Już? Już spokój? Chrzanić, to idziemy stąd. Rusz się, Laz, jesteś teraz człowiekiem tęczą. Świecisz się jak He-Man. Okej. Do przodu. Wio. Idziemy tylko... O! Tak robić. Sio. Oh shit! Ciebie tu nie chciałem, wypieprzaj. Głupi pies, głupi pies, jak chojrak tchórzliwy pies, wypieprzaj. Ale nie jesteś tchórzliwy, bo gryziesz mnie po dupie. Użyjmy sobie hapsów? Znaczy użyjmy. Zwróćmy sobie nieco zdrowia. O! Gdzie ja teraz jestem? Czy to jest...
You've got him inside of you now.
Nie wierzę.
You're going to die.
Czy to jest piwnica w domu Rustina Parra? What? Czy to jest piwnica w domu Rustina Parra? Ja pierdzielę, nie wierzę. Ale przerażające. Zapis gry zawsze się przyda. Tymczasem... Dobra, mogę wyjść na zewnątrz. Na zewnątrz jest coś ciekawego. Wow, kamero, nie odpieprzaj. O, tam widziałem amulet. Gdzieś tu widziałem amulet. Halo, tutaj. Okej. Przyda się. Zawsze się przyda. Amulety nigdy nie są zbyteczne. Dlatego podniesiemy je i wyjdziemy z powrotem. Okej. Halo? Ktoś chce tu wybuchnąć, prawda? Sztojben, gdzie jesteś?
Why are you so afraid to face me?
Dokładnie. Oh shit! <gasps> Oh, fuck! Czym ty jesteś? Ja pierdzielę. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Nie robi fajnego wrażenia, ale mnie napieprza. Jezu Chryste. Zejdź ze mnie, człowieku rybo. Oh shit! Dobra, pół życia już też nie mam. On też nie ma. Ja też nie mam. Ale ja mam oczywiście hapsy i się podleczę. O, rany, już po mnie. To się nie może udać, już po mnie. Ale on zadaje obrażenia. Jezu! Za co? Zejdź mi z oczu. Szybko, uda się. Może się uda, może się uda. O rany. Dawaj, jeszcze parę strzałów, jeszcze parę strzałów. Udało się. I co teraz? Co, Sztojben?
I co, Steuben, wybuchniesz jak w filmach Michaela Bay'a? Nie wybuchniesz. Wybuchniesz! <laughs>
No, you don't know what you have done! No!
A tak bardzo pracował na karierę w filmach. Wal się.
No!
Jakby teraz wybuchł, to... <laughs> Nie wierzę. Ale jaja. <laughs> O mój Boże, to już lekka przesada.
Hush now. You're okay.
Ho.
You're in a place of healing.
You.
Calm yourself. You've been shot in the head. You must remain calm.
But...
It's all right now, Lieutenant. You're going to be just fine.
Koniec. Koniec i wy prawdopodobnie nie widzicie napisów, bo jakimś cudem menu jest w OpenGL i nie chce się nagrywać. Niemniej mam nadzieję, że się wam podobało. Krótka, klasyczna gra, wiem, że nie wszyscy za takimi przepadają starociami, ale jest super. No. No i to na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.